Oglądacie film z serii MacShow. Dzisiaj recenzja bardzo ciekawej aplikacji do edycji transmitowanego obrazu do takich, prawda, programów jak Skype, ale również do serwisów typu Ustream. Na początku w ogóle może otwórzmy sobie okienko podglądu, dajemy Tools i Preview. Tutaj będziemy, prawda, widzieli wszystko, co robimy. Zacznijmy może od pierwszej zakładki. Tutaj mamy na początku webcam. Webcam to wiadomo kamera internetowa. Transmitujemy obraz bezpośrednio z naszej kamery. No, jeżeli ktoś nie ma kamery, to wiadomo, nie ma takiej opcji. Dalej jest Desktop i Desktop Plus. Opcja Desktop jest zdecydowanie lepsza. Proponuję w ogóle nie używajcie tej drugiej opcji. Tutaj po prostu transmitujemy pulpit. Następną rzeczą jest, jak widać, slideshow. Slideshow, jak sama nazwa wskazuje, to jest po prostu pokaz slajdów. Wrzucamy kilka obrazków na listę i te obrazki nam się pokazują. No za bardzo nic nie zmienimy tutaj, po prostu obrazki przechodzą i tyle. Dalej jest Movie. Movie, wiadomo, film. Film umieszczamy na playliście i po prostu nam się odtwarza na kamerce. Następnie mamy nic innego jak Flickr Set. Flickr Set po prostu daje nam możliwość transmisji zdjęć czy obrazków, które mamy na Flickrze. Umieszczamy link i wszystko działa. Następnie VNC, czyli to wiadomo, transmisja z danego pulpitu. Wpisujemy wytyczne i, prawda, wszystko widać na preview. Ja będę prowadził prezentację na desktop, ponieważ to będzie najprościej i tutaj pokażę następne efekty. Zacznijmy może od blur. Opcja blur, czyli po prostu zmiana ostrości. Dalej pokażę opcję zegarek. To zegarek jest często potrzebny na naszych transmisjach, możemy zmienić jego położenie. Oczywiście wielkość, tak, większość rzeczy w tym programie możemy fajnie skonfigurować i zegarek też fajnie wychodzi. Teraz zaprezentuję kilka opcji, które można użyć naraz, żebyście zobaczyli, jak to, prawda, możemy wszystko sobie tutaj ustawić. Prawda, dajemy kilka efektów, już fajnie. To może niezbyt atrakcyjnie wygląda, ponieważ to jest tylko mój pulpit, tu nic w zasadzie nie ma, ale jeżeli to będzie obraz z kamerki czy jakiś film, to naprawdę może to fajnie wyglądać. Co jest jeszcze fajnego? No może opcja koncert. Włączmy opcję koncert. Tutaj też nie za bardzo fajnie to wygląda, ponieważ to, jak mówiłem, pulpit, ale jeżeli to film, to naprawdę fajna opcja. Lubię tę opcję. Fajne światło. Na pewno wiele osób może potrzebować na swojej transmisji coś takiego jak stoper. Jeżeli robimy jakieś losowania czy inne konkursy, stoper może się przydać. Następną rzeczą, którą Wam pokażę, jest to opcja transmisji czatu IRC.
Wiele osób w ogóle kupiło Maca specjalnie po to, żeby móc transmitować obraz, a ten program daje największe możliwości, a czat IRC chyba też nie wiem, czy jest w jakimś innym programie. Ten program, tak jak już mówiłem, jest na Maca tylko i wyłącznie, jest oczywiście za darmo. To nie powiedziałem tego na wstępie, ale naprawdę możecie śmiało pobierać. I teraz tak, wpisujemy tutaj wytyczne do naszego kanału IRC i wszystko pojawia się, prawda, w tym naszym okienku tutaj. Może zaprezentuję. Gdy już nawiązaliśmy połączenie z naszym czatem, możemy po prostu z niego korzystać i pisać. I jak widać, wszystko fajnie działa. To naprawdę fajna opcja, można śmiało jej używać i również fajnie ją skonfigurować, kolory i inne sprawy. Wiele osób na pewno z tego może skorzystać. Bardzo polecam tą opcję dla osób, które również transmitują obraz na swojej kamerce, chcą uatrakcyjnić ją. Oczywiście Chris Pirillo też używa tego programu. W ogóle wiele osób zastanawiało się, jak on to robi, jak to wszystko działa. I właśnie to jest też potwierdzona informacja, korzysta z tego programu. Co w tym programie znajdziecie jeszcze interesującego? Na pewno opcja PIP, czyli obraz w obrazie. To wiele osób może też z tego skorzystać, ponieważ to jest nic innego jak okienko, które pojawia się na naszej transmisji. To wcale nie musi być drugi raz pulpit, tak jak u mnie. To może być wasza kamerka, czy też pokaz slajdów. To możemy powiększyć, pomniejszyć, no, ustawić wszystko wedle uznania. No, mamy też opcję Chroma Key. Jak widać, tutaj dałem na biały kolor i po prostu ten kolor został usunięty i wszystko fajnie chodzi. Dziękuję bardzo za uwagę. W tym odcinku to już jest niestety wszystko, ale niedługo pojawią się nowe filmy. Subskrybujcie, komentujcie, na pewno się nie zawiedziecie. Mam przygotowanych już kilka pomysłów na nowe odcinki, kilka programów do następnych odcinków właśnie i na pewno fajnie będzie to wszystko zorganizowane. Dziękuję bardzo, do usłyszenia.